Zapraszamy również do nas autorów wystaw indywidualnych i bardzo proszę, żeby tutaj do nas przyszli. Panie profesorze, bardzo proszę. Kasiu i Leszku, ty też. Proszę Państwa, dzisiaj otwieramy w ramach fotofestiwalu Fotoperyferie cztery wystawy. Cztery wystawy, które w sposób bardzo oryginalny używają, których autorzy w sposób bardzo oryginalny używają i traktują fotografię artystyczną. Nasz festiwal zrodził się troszeczkę z przypadku, ponieważ odwiedziłyśmy z Małgosią Sajkiewicz, to jest właśnie oto prezes Rady Nadzorczej naszej fundacji. Odwiedziłyśmy znakomitą wystawę, rozproszoną po całym mieście prawie, w różnych galeriach, nawet po kilku miastach, po całym Śląsku, wystawę pod tytułem Przegląd fotografii w technikach dawnych i szlachetnych i alternatywnych. I później zaprzyjaźniliśmy się z autorami tej wystawy, panem Damianem Ganszczykiem, który właśnie tutaj jest, i panem Januszem Drobiszem, który dzisiaj nie mógł być. I w trakcie rozmów uznaliśmy, że zaprosimy ich razem z tą inicjatywą i z tym przeglądem tutaj do Kielc i jakby instytucjonalnie zajmiemy się tym, co oni robili z zaangażowania, z miłości do fotografii, ze swojej społecznikowskiej pasji. Dlatego też znalazła się w galerii na dole, tutaj w naszej dolnej galerii, właśnie dokładnie ten sam festiwal, troszeczkę na nowych zasadach, troszeczkę w innym miejscu, ale ciągle oczywiście z tymi samymi kuratorami i również w małej galerii, bo nam się troszeczkę rozprzestrzenił.
Również w małej galerii.
Tylu z Państwa chciało wziąć w nim udział i wysłaliście Państwo tyle wspaniałych prac, że nie udało się w ogóle prawie zredukować materiału, który dostaliśmy. Dlatego spodziewajcie się tam w galerii dolnej wielkiej ilości gęsto zaaranżowanej ekspozycji, wielkiej ilości prac, ale myślę, że warto, bo jest naprawdę dużo bardzo ciekawej.
Ale bardzo ciekawej.
I ponieważ jesteśmy Galerią Sztuki Współczesnej i tak jakby zagłębianie się tylko i wyłącznie w przeszłość, chociażby poprzez dotykanie starych, przebrzmiałych technik plastycznych,
Oj, one nie są przebrzmiałe, Stasiu.
czasami są, czasami nie są, doszliśmy do wniosku, że skontrastujemy tę wystawę dolną wystawą również fotografii, ale traktowanej w sposób bardzo nowoczesny. I dlatego tu zaprosiliśmy pana profesora Ryszarda Czernowa z jego wystawą Martwe z natury, przetwarzaną bardzo mocno programami graficznymi, traktowaną w sposób też taki bardzo nowoczesny, chociaż też mówiący o rzeczach bardzo istotnych dla ludzkiej egzystencji, dla naszej przeszłości i przyszłości i dla naszej filozofii życia. Te dwie wystawy z kolei znowu wypączkowała z nich też inna wystawa Katarzyny Kalua Kryńskiej, tam w małej sali, ponieważ pani Katarzyna również w bardzo sposób oryginalny traktuje fotografię i zbudowała tam w tej małej galerii taką bardzo cichą, cichą sercem instalację fotograficzną opartą na różnego rodzaju obiektach, ale też przede wszystkim opartą na fotografii, na cyjanotypii. Do tego jeszcze dołączył się Leszek Niciński, nasz znany nam od bardzo, bardzo dawna artysta malarz, który objawił się ze swoją pasją, pasją, która polega na wielbieniu muzyki i zespołu Beatlesów, a także kolekcjonowaniu różnego rodzaju fotografii, artykułów, ale też wykonywaniu własnym fotografii z różnego rodzaju nośników tejże właśnie grupy i portrety członków tej grupy. Leszek Niciński, ponieważ mimo że jakby realizuje swoją pasję w fotografii, to jednak jest artystą i te wszystkie fotografie układa w bardzo atrakcyjne kolaże złożone z fotografii. Te kolaże zobaczymy, przejdziemy później tutaj przez plac na krótki spacerek przez Kielce i zobaczymy w Galerii Tycjan, Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków. Zaczęliśmy cały nasz fotofestiwal też od Galerii Winda w Kieleckim Centrum Kultury. Tam odbyła się już jedna wystawa i trwa, jeżeli ktoś ma ochotę, może ją jeszcze zobaczyć. Odbędzie się również jeszcze jedna wystawa zewnętrzna. Jako że my tu żyjemy na terenie, w którym bardzo długo działała Kielecka Szkoła Krajobrazu i Paweł Pierściński, nasz mistrz i wielki nasz przyjaciel, Muzeum Historii Kielc przygotuje na Placu Artystów wystawę zewnętrzną złożoną z fotografii Pawła Pierścińskiego, ale fotografii takich, których jeszcze nikt nie widział, ponieważ będą one wydrukowane ze zeskanowanych negatywów Pawła Pierścińskiego, które znajdują się w zbiorach Muzeum Historii Kielc. Ale odbędzie się to troszeczkę później, natomiast Muzeum Historii Kielc obiecało przygotować również wersję elektroniczną tej wystawy i będziecie mogli Państwo zobaczyć na stronie Biura Wystaw Artystycznych, na stronie Fundacji imienia Kieleckiej Szkoły Krajobrazu, także będzie również dostępna w takiej formie. Proszę Państwa, Fotofestiwal organizuje tym razem nie tylko Biuro Wystaw Artystycznych, chociaż Biuro Wystaw Artystycznych gościnnie przyjęło w swoje przestrzenie to całe wydarzenie organizowane po raz pierwszy i mamy nadzieję, że nie ostatni. Fotofestiwal, Fotoperyferię organizuje Fundacja imienia Kieleckiej Szkoły Krajobrazu i tutaj mam po swojej prawej stronie przewodniczącą Rady naszej fundacji. Nasza fundacja powstała w 2018 roku i od tego czasu zorganizowała kilka plenerów i wystaw nawiązujących do właśnie działań Kieleckiej Szkoły Krajobrazu i Pawła Pierścińskiego. Fundacja działa w oparciu o Biuro Wystaw Artystycznych, nie tylko o przestrzenie Biura Wystaw Artystycznych, pomoc techniczną, ale także w oparciu o kolekcję fotografii Biura Wystaw Artystycznych, która liczy ponad 2,5 tysiąca zdjęć i która w zasadzie zabezpiecza najcenniejsze dokonania Kieleckiej Szkoły Krajobrazu, które będziemy pokazywać systematycznie i starać się popularyzować, ażeby pamięć o tym najcenniejszym zjawisku artystycznym, jakie zaistniało w naszym środowisku plastycznym, nie zostało zapomniane i przebrzmiane. Fundacja prezentuje Państwu te wszystkie właśnie wystawy i myślimy, że będziemy kontynuować, jeżeli się to uda. Ja po kolei teraz oddam głos kuratorom wszystkich wystaw, żeby każdy z nich powiedział Państwu parę słów, ponieważ powiedziałam o wszystkim bardzo ogólnie, a wypowiedź autora czy kuratora jest dla nas bardzo cenna, również cenna dla naszej dokumentacji, ponieważ zawsze bardzo się cieszymy, że odwiedzacie nas Państwo, że odwiedzają nas artyści i chcemy o tym pamiętać. Dlatego każda taka wypowiedź jest dla nas bezcenna i może ja naprzód zwrócę się tutaj do naszej pani przewodniczącej. Nasz prezes Krzysztof Zając jest chory i dlatego go tutaj dzisiaj nie ma. Małgosiu, czyń tutaj honory. Bliżej.
Jesteśmy ogromnie zaszczyceni, że możemy gościć tutaj tylu tak wspaniałych fotografików, którzy nadesłali nam mnóstwo przepięknych prac. Prac przyszło ponad 300, więc mieliśmy nie lada problem, żeby z takiej ilości prac móc stworzyć spójną i myślę, że bardzo udaną wystawę. Ocenicie to zresztą Państwo sami. Stasia wspomniała o tym, że techniki szlachetne są nieco przebrzmiałe. Ja nie zgodziłabym się z tym stwierdzeniem, jako że sama Praktykuje fotografię analogową i właśnie zajmuje się też technikami szlachetnymi, które dają w tej chwili ogromne pole do popisu dla artystów. I nie chodzi tu o wartościowanie sztuki, która jest fotografii, która jest ważniejsza, która jest lepsza, która jest piękniejsza, która ma większą wartość artystyczną. Myślę, że takie podziały są sztuczne, natomiast to, z czym się spotykamy tutaj, również w dolnej wystawie, niektóre z tych prac są pięknym połączeniem prac, decyduje technika, tylko efekt końcowy. A jaki ten efekt jest, będziecie Państwo mogli zobaczyć. Prace są naprawdę świetne i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy zechcieli wziąć udział w naszym przeglądzie.
Dziękuję bardzo. Kasiu, bardzo Cię proszę.
Ja przede wszystkim chciałam gorąco podziękować za organizację tak wspaniałej przygody fotograficznej, bo to już nie jest tylko wystawa. To jest pretekst, żebyśmy mogli się przede wszystkim tutaj w fantastycznych okolicznościach spotkać, wzajemnie sobie gratulować i przede wszystkim cieszyć się, że te techniki alternatywne, którymi się zajmujemy, że właściwie historyczne techniki, alternatywne, jest ich taka różnorodność, tyle co nas tu artystów. I jakby osobiście chciałam bardzo podziękować Stasi, Małgosi, Damianowi i Januszowi, bo jakby oni czuwają też, żebyśmy się razem spotykali i tutaj w fantastycznym miejscu dzięki fundacji, dzięki BWA mamy okazję celebrować.
Damianowi i Januszowi, którego nie ma z nami.
A jakby myślę, że dla nas wszystkich, bo większość chyba tutaj jesteśmy fanami tych niezwykłych technik, jest ważny przede wszystkim też sam proces tworzenia, że to nie jest takie powierzchowne, że jakby jakaś idzie za tym myśl, kreacja i wzajemnie możemy się tutaj jakby inspirować, wspierać i cieszyć tym zdarzeniem. Jak chodzi o moją wystawę, Kącik Niebieski, bardzo cieszę się, że tyle fantastycznych słów słyszę, że mimo, że to jest bardzo osobista, bym powiedziała, moja taka wystawa, trafia szerzej, porusza serce i mimo, że to serce jest ciche, cieszę się, że bardzo się raduje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Krzysztof Jurecki, kurator wystawy pana Czernowa.
Ja odpowiadam za tą wystawę, tu jest artysta, za moment powie kilka słów. Zajmuję się teorią, krytyką i historią fotografii. Staram się poszukiwać zawsze rzeczy, które wydają mi się w danym czasie historycznym najważniejsze. Artystów teraz mamy setki tysięcy, natomiast wiadomo, że wszyscy nie przejdą do historii w takim sensie, że zawsze będzie Rembrandt, potem będzie malarstwo holenderskie i w tym malarstwie holenderskim będzie kilkudziesięciu artystów, którzy już na przykład Rembrandtowi nie dorównali z różnych powodów. Tym zajmuje się pokrótce historia sztuki, a historia fotografii, można by powiedzieć, jest takim ekwiwalentem albo dyscypliną, która wyrosła, ukształtowała się w Stanach Zjednoczonych. Na temat tej wystawy, tych prac napisałem kilka tekstów. W internecie możecie Państwo znaleźć na stronie Łódzkiej Galerii FF pierwszy mój tekst, on jest inny, z 2016 roku. Tutaj do folderu, do katalogu też napisałem wersję jeszcze innego tekstu, ale na temat tej wystawy największy mój tekst jest publikowany w katalogu galerii obok w Tychach. Wystawa była w końcu tamtego roku i na przełomie tego roku. Moim zdaniem są to czołowe polskie prace w zakresie fotografii cyfrowej z dwóch powodów. Aspektu technicznego, który zawsze w fotografii, czy w każdym rodzaju fotografii jest ważny, czy to będą techniki alternatywne, czy połączenie na przykład fotografii w wydaniu Roberta Rauschenberga, bo tworzył prace i bardziej graficzne, i bardziej fotograficzne. Ale drugim tutaj aspektem, który jest bardzo czytelny w twórczości Ryszarda Czernowa, że potrafi nawiązać do koncepcji martwej natury, a więc koncepcji ukształtowanej w XVII wieku, w XVIII wieku. Ta martwa natura miała na przykład bardzo dobre wydanie, mało znane w Polsce, w hiszpańskim malarstwie.
XVIII-wiecznym i okazuje się, że sięgając do między innymi symbolizmu, surrealizmu, można spróbować, wydaje mi się, że to się udało autorowi, stworzyć nową jakość. Na tym polega wartościowanie w historii sztuki, że mamy dawnych mistrzów i jest pytanie, czy ktoś ze współczesnych artystów może do tych mistrzów zbliżyć się. Ja już nie mówię być lepszym, ale zbliżyć się. Ja tyle.
Bardzo proszę, panie profesorze.
Chciałem bardzo serdecznie powitać Państwa, bardzo się cieszę, że tak licznie. Chciałem przede wszystkim podziękować Pani dyrektor Stanisławie Zacharko za zaproszenie i tak piękną aranżację. Rzeczywiście to jest kolejna odsłona tej wystawy i wniosła Pani nową wartość, naprawdę. Ja tu zaufałem, jeżeli chodzi o aranżację i świetnie to wygląda. Co chciałem powiedzieć, nie będę tutaj za dużo się rozwodził i teoretyzował, bo tutaj teksty Krzysztofa są na pewno bardzo kompetentne i miarodajne. Chciałem tylko powiedzieć, żebyśmy się nie koncentrowali tylko na technologii. To jest dużą szkodą dla tego przesłania tej wystawy, bo tu się mówi o Photoshopie, mówi się o cyfrze, to naprawdę myślę, że to nie jest istotne, to jest tak samo równoprawny warsztat, który możemy sobie wykorzystać. Zresztą mam takie przesłanie, aby dążyć do zmaterializowania tego efektu cyfrowego, czyli jak żyjemy w świecie cyfrowym, jak wiecie Państwo, te obrazy są wszędzie po telefonach, po dyskach. Tutaj moim zadaniem było szczególnie, żeby to zmaterializować w formie jakichś możliwie doskonałych wydruków, no bo inaczej tego nie potrafię określić, czyli tutaj się liczy wszystko, papier, barwa, czerń, kolor. I to jest troszeczkę tak wbrew temu światu cyfrowemu zrobione. To znaczy chciałem wrócić znowu jakby do takiej dobrej tradycji grafiki. I to jest jedna rzecz, bo nie jest to do końca fotografia. Chciałem Państwu powiedzieć, że tak naprawdę ja nie fotografuję, ja się posługuję fotografią. To jest całkiem inne myślenie. Ta fotografia jest dla mnie tylko takim tworzywem, także, które sobie tam wykorzystuję w sposób bardzo perfidny. No. <laughs> Natomiast myślenie jest inne i myślenie jest bardziej plastyka malarza i tak to wygląda. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję. Leszku.
Witam Państwa serdecznie. Chciałem przede wszystkim podziękować tutaj w obecności Państwa, Pani dyrektor byłej, mojej serdecznej koleżance Stanisławie, Pani Monice, która tam się chowa za filarem, prezesowi ZPAP Urbańskiemu Rafałowi, ponieważ za ich przyczyną jakby ta wystawa moja zaistniała.
Byłej.
Dlaczego ona zaistniała? To, co Państwo zobaczycie dzisiaj, to jest efekt 57 lat mojego zainteresowania muzyką, tak zwaną tą rockową, czy jakby ją tam inaczej nie nazywać. W każdym razie ja się interesuję, żeby sobie ktoś czasem nie pomyślał, że ja tylko słucham Beatlesów. To moje zainteresowanie jest bardzo szerokie. Ja tak samo kocham Bacha czy Chopina, jak Rolling Stonesów czy Metalliki słucham też. Także te moje zainteresowania są szerokie sztuką w ogóle, nie tylko muzyką. Muzyki słucham dużo, jak pracuję szczególnie, siedzę przy sztalugach w pracowni. Natomiast nie będę się oczywiście tutaj wymądrzał, nie będę opowiadał historii Beatlesów, bo wszyscy ją jak może znają, a jeżeli nie wszyscy, to nie jest to w tej chwili aż tak ważne. W każdym razie kiedyś zajrzał do mnie do pracowni zaproszony kolega, też serdeczny muzyk, Stasiu Wędkowski, który kiedyś był członkiem zespołu Ariany w Kielcach. W związku z tym, że się kolegujemy, przyjaźnimy, jak zobaczył ten mój zbiór, powiem może kolokwialnie, że szczęka mu opadła trochę, że tego jest aż tyle. I mówię, wiesz co, ty tak to chowasz w tej teczce, a to wypadałoby gdzieś pokazać. No ja natychmiast pobiegłem do Stasi z tymi fotografiami tych moich plansz, tych kolaży. I oczywiście akurat nadarzyła się okazja, że jest ta wystawa fotografii, a w związku z tym, że w tych moich planszach jest też mnóstwo fotografii przeze mnie zrobionych niestety z telewizora i z różnych innych nośników, ponieważ nie miałem okazji być na koncercie. Dla mnie było to nieosiągalne wtedy, kiedy oni koncertowali. W każdym razie pełen podziwu dla ich tylko dziesięcioletniej pracy, że wykonali tak mnóstwo wspaniałych piosenek, również ich maluję, czyli gdzieś tam się pojawiają w moich obrazach. Jeżeli Państwo udacie się do Tycjana, do galerii, tam można będzie zobaczyć te moje kolaże. Jakby
Korzystając z okazji chciałam tylko powiedzieć, że sztuka, ludzie sztuki, przestrzeń sztuki czy miejsca powinny być wolne od wszelkiego politycznego nacisku. Przekazuję głos pani kurator festiwalu Stanisławie Zacharko-Łagowskiej.
Proszę Państwa, my już w zasadzie powiedzieliśmy sobie wiele rzeczy w Biurze Wystaw Artystycznych, bo tam otwieraliśmy prezentację festiwalu i myślę, że teraz powinien wypowiedzieć się głównie Leszek w obliczu swoich prac, skomentować, opisać, bo my już ogólnie o samym festiwalu powiedzieliśmy. Ja już powiedziałam tam i mogę powtórzyć, bo wiem, że tu jest parę osób troszeczkę innych niż naszych gości w Biurze Wystaw Artystycznych, że to był zupełny przypadek, że Leszek akurat trafił do mnie, bo znamy się 30 parę lat i ja nigdy nie wiedziałam, że on się pasjonuje tak muzyką.
to ja byłem pięciolatkiem wtedy, a ty miałeś 2 latka.
No, Zero miałam prawie.
30 lat.
Kobiety tyle nie żyją. I nigdy nie wiedziałam również, że tę swoją miłość do muzyki zamienia i jakby materializuje w fotografii, jeszcze fotografii kolekcjonowanych, bo jest to pewnego rodzaju specyficzna kolekcja. I jeszcze, że buduje z tych fotografii i tę swoją kolekcję układa w bardzo atrakcyjne plastycznie kolaże, no bo jednak jak się jest już artystą, to to pozostaje w człowieku w każdej dziedzinie życia.
No tak.
I akurat kiedy już kończyliśmy, zamykaliśmy plany całego festiwalu, zjawił się Leszek z taką propozycją i dziękuję tutaj panu prezesowi Rafałowi Urbańskiemu i nieobecnej tu Karolinie Kozieł-Sideł, że zaprosili nas tutaj do tej galeryjki, bo tam już u nas wszystkie przestrzenie były zajęte i że mogliśmy w kontekście tego festiwalu pokazać właśnie taki peryferyjny sposób używania fotografii. Proszę cię bardzo, Leszek.
No jak
Prosimy o gorące brawa.
Państwo się przyjrzycie, na niektórych planszach faktycznie jest dużo takich zdjęć, które ja sam robiłem gdzieś tam z telewizora, tu na przykład, które sam strykałem gdzieś tam z telewizora. One są teraz, bo ja jeszcze dalej w dalszym ciągu fotografuję. Jak ktoś jest jakiś dokument o Beatlesach, to siadam i fotografuję. To teraz zdjęcia są o wiele lepsze, bo mam lepszy aparat i telewizory mają lepszy obraz. Także na początku były fatalne te zdjęcia, ale były. Ja z nich korzystałem, malując ich w obrazach, tak jak wspomniałem tam BWA. No jak zobaczyłem tę wystawę, zresztą dziękuję jeszcze raz Rafałowi, i to wszystko pokazał z Moniką, że tego jest aż tyle, to się też zdziwiłem. A tak naprawdę to też, tak jak mówię, był przyczynkiem tej wystawy ten mój przyjaciel muzyk, kolega, którego obecnie tu nie ma, chociaż go zapraszałem, chciałem go pokazać, który powiedział, że to trzeba gdzieś pokazać. I teraz się zastanawiam, co ja z tym zrobię po wystawie. Bo nie wiem. A boję się,
Miniaturki
że kiedyś, a boję się, że ktoś z rodziny tego może nie uszanować i to zniszczyć.
każdej planszy.
Tak sobie pomyślałem, skoro są gdzieś tam w świecie muzea, i to jest jeden jest w Hamburgu, jedno drugie w Liverpoolu, to być może mi się uda gdzieś to tam przewieźć, dostarczyć, żeby to gdzieś leżało po prostu, żeby tego nie zaprzepaścić jako element. No polubiłem sobie i zbieram.
Możemy na początek możemy wysłać tam foldery tej wystawy na przykład.
Na przykład. Możemy.
Możemy i zrobimy tak.
I tak zrobimy.
I tak zrobimy.
No całe szczęście, że tak się kiedyś zdarzyło, bo ja tak jak mówię, od drugiej, trzeciej klasy liceum, jak wyłapałem tego bakcyla, tym bardziej, że jak w katalogu jeszcze napisaliśmy z Moniką, że moja koleżanka dostała akurat ze Stanów płytę, taką z czterema piosenkami, to żeśmy tą płytę prawie do końca zamordowali na adapterze zamiennym, bo każda długa przerwa w szkole, czy w ogóle przerwa, to tłukliśmy tą muzykę, tą płytę i słuchaliśmy namiętnie, bo to były naprawdę wpadające w ucho bardzo fajne piosenki. Bo dobrze się kiedyś stało, że na swojej drodze spotkali Briana Epsteina, takiego młodego chłopaka, jak wrócili z Hamburga już. On ich przede wszystkim ubrał w garnitur, tak wyglądali w Hamburgu, w skórach czarnych. Potem on ich ubrał w garnitury, oczywiście i zaprowadził ich, miał dobre ucho. To był chłopak, który prowadził sklep muzyczny i szukał po Anglii, po Wielkiej Brytanii jeździł, szukał fajnych, atrakcyjnych młodych ludzi, którzy no, dają dobrą rozrywkę, dobrze śpiewają, dobrze grają. No, na początku oni tak wcale dobrze też nie grali, ale szybko się uczyli bardzo zresztą. No i zaprowadził do studia nagrań i tam na szczęście przedstawił ich takiemu panu, który nazywał się George Martin. I niektórzy mówią, że to był piąty Beatles, nawet może to nie czy nie najważniejszy, bo on był rasowym muzykiem wykształconym i nauczył ich dobrej aranżacji, dobrej instrumentacji. I powiedział, co się robi, jak żeby piosenka była dobra po prostu. A poza tym zaproponował im Epstein z tym Martinem nagranie płyty. Bo on jak prowadził sklepik muzyczny, to tych chłopców zapraszał do studia nagrań, tam nagrywali jakieś tam 3-4 piosenki, czy cały album i wydawał te płyty, później sprzedawał po prostu. A miał takie korzenie polskie trochę ten Epstein, dlatego że jego dziadkowie pochodzili z Polski. Przed II wojną światową się zaczęły te prześladowania Żydów, to oni wyjechali po prostu do Wielkiej Brytanii, stąd tam się tam znalazł też. Także taka ciekawa dość historia. A zbierałem takie zbierałem troszkę podobnie chociaż. A że fryzjer był pod szkołą, to wychowawca czasem nas 3 razy do tego fryzjera wyganiał z zajęć, żeby tak wyżej, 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 coraz wyżej te włosy podstrzygać na tak zwanego szlachcica. Żeśmy się zdenerwowali, no to już na łyso. Na drugi dzień przychodzimy do szkoły, on przyszedł, położył dziennik na katedrze, podniósł wzrok i sponsor jak nas zobaczył, takie żarówy siedzące i wygonił nas po włosy, proszę sobie wyobrazić. I powiedział do ojca tak: skoro ja mówię po polsku, że ma się ostrzyc, a on nie chce się ostrzyc tak jak ja bym chciał, to znaczy, że nie rozumie po polsku, ja go nie dopuszczę do matury. I powtarzaliśmy 10, 9 klasę, czwartą. Przez to się cała klasa prawie nie rozpadła. Ale było to z korzyścią dla mnie. We Wrocławiu, bo ja kończyłem wszystkie szkoły wrocławskie.
A w Kielcach jestem za żoną.